Możemy? Dzień dobry, chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać, można tak powiedzieć, na promocyjnej wystawie młodej artystki, ale bardzo zdolnej, zapowiadającej się bardzo dobrze w przyszłości. Mam nadzieję, że będzie dla niej później Nowy Jork, Paryż po tej Galerii 33, ale będzie miała wspomnienia, że pierwsza wystawa, czy jedna z pierwszych wystaw, bo prawdę mówiąc, to ty już brałaś udział w przeglądach międzynarodowych z nami. Także przedstawiam Państwu Kalinę Kazimierczak, tak, która właśnie w przyszłym roku broni magisterkę, teraz pracuje nad tym, ma rok dyplomowy, robi pracę, także brała udział z nami w międzynarodowych wystawach w Alternatywach, brała udział w wystawie w Pałacu Struga, Międzynarodowym Przeglądzie Sztuki, była w 2018, pierwszy raz się poznaliśmy na naszym sympozjum międzynarodowym Barwy Wolności też, także wtedy akurat chyba zdawałaś na studia, nie? Czy to, tak, wtedy zdawała na studia, też ją to tak bardzo tego z nami przebywała, dyskusje bardzo liczne były fajne. Cieszymy się i zobaczcie, jak ten czas szybko przyleciał. Niedawno w Antoninie mieliśmy sympozjum międzynarodowe w 2018 na stulecie państwa polskiego, a tutaj już Kalina kończy studia, wtedy zaczynała, jak ten czas szybko leci, ale cieszymy się, bo naprawdę widać bardzo duże postępy, szerokie kroki, wspaniałe prace, zupełnie inna sztuka na dole tutaj, ale bardzo fajnie, że jest ta różnorodność. Mi się wydaje, dlatego, że tam jest jakby sztuka już dojrzałej kobiety, która już tworzyła wiele lat po uczelni poznańskiej i ma wiele nagród. Ty zaczynasz szlify Teraz zdobywać, ale też ciekawa sztuka, inne spojrzenie, jak gdyby też ciekawe przez to to jest. Także zobaczcie, jakby dwie wystawy inne, ale wszystkie, obydwie, ktoś mi tutaj przyszedł, powiedział, że obydwie na bardzo wysokim poziomie. Także to mnie bardzo cieszy, że mimo, że są inne, ale że ja wiele wyciągnąłem z tych dwóch wystaw, nie wiem jak wy Państwo, dla siebie, także bardzo się cieszę, że jest ten kontrast, to co ja kiedyś się uczyłem, pamiętam o kolorystach polskich, o sztuce polskiej w Paryżu, jak na dole ta wystawa, piękny kolor, światło, tak tutaj ta nowoczesność, która teraz w wielu galeriach, byłem na Bielskiej Jesieni, też miałem okazję oglądać, więc już ten jakby nowy nurt sztuki się Kalina wpisuje, także fajny, my tutaj, nasza sztuka, ten okres przejściowy, nowa sztuka, fajnie, że tak się dużo dzieje, bo to jakby pobudza, nie jesteśmy zamknięci jakby w jednym hermetycznie naczyniu, tylko mamy okazję się rozwijać, tak mi się wydaje. Nie wiem, jak wy Państwo będziecie to odczuwać. Może za dużo mówię, ale mnie Tereska o to prosiła, żebym więcej powiedział na temat sztuki, o tym rozwoju. Także to nie jest przypadkowe, że te dwie wystawy są złączone razem, dwóch kobiet, ale o innym jakby sposobie myślenia. To jest odważna agresja, taka jeszcze jak młoda walczyć, kły, na dole ta subtelność, ta poetyckość, ten pejzaż, ten spokój w malarstwie, co Beatka mówi, że i zawsze o to chodziło. Ale może ja już nie będę tyle mówił, powiesz może nam wszystkim, o co tobie chodzi o twojej sztuce, że takie odważne, agresywne, chociaż tam na końcu wspaniała ta praca mi się podobała z tym fotelem, usiadłem sobie i ona taka klimatyczna, fajna, inna, ale to dobrze, że są te kontrasty bardzo silne. No powiedz teraz ty coś, co to kieruje, dlaczego takie różne emocje, proszę.
Dobrze. Więc bardzo dziękuję za zaproszenie na wystawę i bardzo dziękuję za przybycie. Ta wystawa Underdogs jest o... Wszystko zaczęło się jakoś tak w czerwcu, gdzie miałam bardzo dużo jakichś takich dziwnych sytuacji, jak wracałam do domu albo byłam gdzieś i byłam zaczepiana przez różne osoby i czułam się bardzo niekomfortowo, czułam się w dużym niebezpieczeństwie bardzo często. I wiem, że wiele osób, moich znajomych, przyjaciół i w ogóle, no zwłaszcza niestety kobiet, mierzy się z tym, że są po prostu zaczepiane i czują się bardzo zagrożone, tak.
Zagrożone, nie?
I wtedy pomyślałam, że chciałabym jakby odzwierciedlić te uczucia, które towarzyszą podczas takich ataków, po takich atakach, no bo po pierwsze jest wstyd, Bo nie jesteśmy w stanie się obronić. Po drugie jest poczucie winy i agresja, złość, a potem już jest tylko smutek z tego powodu. I tymi obrazami właśnie chciałam to przedstawić. I też głównym takim kolorem w tej mojej wystawie jest kolor różowy. I on jest takim dla mnie odzwierciedleniem tego takiego stereotypu, że mężczyźni się tak trochę boją różowego tutaj.
Tak.
<laughs> Ale generalnie chodziło mi o to, że wszystkie te osoby, które są zagrożeniem dla innych, są zamieniane w takie słodkie pieski. I wtedy ci ludzie już nie są dla nas zagrożeniem, tylko ta odwaga gdzieś w nas się zbiera i po prostu możemy być wtedy totalnie sobą, tak.
Silne, agresywne jak ten pies, tak.
Właśnie tutaj jest kontrast między tym psem, bo ten pies, on przedstawia matkę i to jest matka, która jest wychudzona i jest groźna, ale nie ma siły. A z kolei ten drugi pies całkowicie jakby odstrasza napastnika. Tak, dlatego psy. A i jeszcze właśnie, dlaczego jeszcze te psy? No bo zauważyłam, że ja zawsze w ogóle bałam się psów i zauważyłam, że wyprowadzając psa mojego znajomego, właśnie tych napastników jest mniej. Że oni się boją tych psów, że jak idę z psem, to czuję się od razu bezpieczniejsza.
Bezpieczne, nie?
Tak. I dlatego właśnie te psy.
Się pojawiły.
Tak, tak. No i tak naprawdę to w sumie dopiero niedawno wróciłam do malarstwa, bo miałam długą przerwę. Tak na co dzień zajmuję się teraz bardziej instalacjami i performancem. I co? I jestem aktualnie asystentką Kasi Kozyry w Warszawie i robimy wystawę teraz w Zachęcie, więc też zapraszam na tą wystawę w grudniu.
Jaka to będzie wystawa?
O Jezusach. Tak. Będzie nietypowa wystawa o Jezusach, będzie się nazywała Odnaleźć Jezusa. Tak, tak. Ja Kasi przy tej wystawie pomagam. No i mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze na jakiejś mojej wystawie indywidualnej. Tak.
Przyjedziemy w grudniu do Warszawy.
<laughs> Bardzo dziękuję wszystkim.
My też jako galeria tak dziękujemy. I proszę.
Żebyś się nie popsuła, proszę bardzo, od nas I życzę Ci dużo powodzenia, szczęścia i daj buziaka.
Teraz zdjęcie z różą, zdjęcie z różą.
Klaska gdzie ostatni.
No, cieszymy się, że wiecie, to tak jest fajnie, jak po tylu lat. Zapraszamy, jak macie jakieś pytania, także to... Kalina, cieszymy się bardzo i oddaję głos. Tak. I zapraszamy potem na lampkę wina, tak?
Zabierzesz mnie tym autem sportowym do Warszawy?
Tak. Proszę, ja też. Proszę.